Jak się macie, moi mili? Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Zdrowie dopisuje. No i jesteście silni i zwarci, aby wrócić do naszej przygody z przypadkami rzeczownika. Przypomnijmy sobie z ostatniej lekcji, co to takiego jest. Czyli, tak jak pamiętacie, przypadki rzeczownika to zbiór wszystkich możliwych form tego rzeczownika, konkretnego jakiegoś. Każdy rzeczownik ma 7 przypadków, ale niektóre formy mogą się powtarzać. Pamiętacie, jak odmienialiśmy, wstawialiśmy różne formy słowa chłopiec? To było na przykład, że pani nie widziała kogo, kogo, czego chłopca i powiedziała, i spotkała kogo, co chłopca i te formy były takie same. Deklinacja, przypomnijmy sobie, to odmiana przez przypadki. No i pamiętacie, prosiłam Was o to na ostatniej lekcji, żebyście utrwalili sobie, żebyście nauczyli się nazw przypadków razem z ich pytaniami i podpowiedziałam Wam takie formy pytań pomocniczych, które wprawdzie nie są oficjalnie uznane jako pytania do przypadków, ale jeżeli są w głowie, na pewno bardzo pomagają tej właściwej formy rzeczownika poszukać, przynajmniej na początku. No to przypomnijmy to sobie. Nasze nazwy przypadków. Mianownik odpowiadał na pytanie kto co, dopełniacz kogo czego, celownik, pytanie komu czemu, biernik kogo co, narzędnik z kim z czym, miejscownik o kim o czym i wołacz był zwrotem do adresata. No i przypomnijmy sobie jeszcze te nasze pytania pomocnicze. Mianownik kto co i w głowie sobie dodajemy na przykład tu jest i odpowiadamy lampa. Kogo czego? Nie ma tutaj w głowie? Lampy. Celownik komu czemu? Pytanie pomocnicze, przyglądam się. Komu czemu? Lampie. Biernik kogo co widzę? Lampę. Narzędnik z kim z czym spaceruję? No, można spacerować z lampą. O kim o czym opowiadam? O lampie. I zwrot, a do adresata, gdybyśmy mieli zwyczaj przemawiać do lampy, to byśmy powiedzieli do niej o ty lampo. No, utrwalamy, prawda, to nowość. Przypominam, kochani, że rzeczowniki odmieniamy przez przypadki w liczbie pojedynczej i mnogiej. No, chyba że jakiś rzeczownik nie ma liczby pojedynczej albo liczby mnogiej, no to wtedy odmieniamy tylko w tej liczbie, którą ma. Poćwiczmy to sobie. Mianownik. Dom w liczbie mnogiej domy. Dopełniacz. Kogo czego? Domu. Kogo czego? Domów. Nie widzę na przykład. Komu czemu? Pamiętacie? Przyglądam się. Przyglądam się domowi albo domom.
Biernik. Kogo co? Kogo co widzę na przykład? Widzę piękny dom, widzę domy. Narzędnik z domem i z domami. Miejscownik o domu, o domach. Wołacz o domu, gdybyśmy do niego powiedzieli, albo o domy. No to teraz jakiś rodzaj żeński, dziewczynka na przykład. Próbujemy. Mianownik, kto co? Dziewczynka, kogo, kto co i dziewczynki w liczbie mnogiej. No to teraz spróbujcie, zanim ja wyświetlę właściwą formę, dołożyć sobie dopełniacz. Kogo czego? Tak jest. Kogo czego? Nie ma tutaj na przykład. Nie ma dziewczynki i nie ma dziewczynek. Teraz komu czemu? Pamiętacie? Komu czemu na przykład przyglądam się. Pomyślcie chwilę. Komu czemu dziewczynce i komu czemu dziewczynkom. O, bo zapomnieliśmy przestawiać, tak się rozpędziłam. Następny przypadek to, pamiętamy jak się nazywa? Biernik. Biernik ma pytanie kogo co i dokładamy sobie na przykład kogo co tutaj widzę. No i widzę kogo co dziewczynkę i widzę dziewczynki. Następny przypadek narzędnik. Pamiętacie pytanie narzędnika? Tak, z kim, z czym? No to próbujemy. Z kim, z czym? Idę na spacer na przykład z dziewczynką, a w liczbie mnogiej z dziewczynkami. Teraz co będzie? Taka nazwa, gdzie musieliśmy drugą literkę dołożyć, bo M już jest. MS, bo to miejscownik. Ciekawe, kto pamięta, jakie jest pytanie do miejscownika. O, widzę, że pamiętacie. O kim, o czym? Jak to będzie? O kim, o czym, o dziewczynce, a w liczbie mnogiej o kim, o czym, o dziewczynkach. Sprawdzamy, no zgadza się. I teraz wołacz. Co by było, gdybyśmy zwracali się? No to powiemy: o ty wspaniała, piękna dziewczynko, albo o wy dziewczynki. Zgadza nam się? No zgadza się. Nie dokładałam to już na tym slajdzie, ale możemy sobie przetrenować jeszcze tak bez pokazywania, tylko słuchając mnie, jakiś rzeczownik w rodzaju nijakim. No niech to będzie na przykład, o ja siedzę teraz przy biurku, nagrywając dla Was film, więc niech to będzie biurko. No to próbujemy. Nic się nie będzie pojawiało, więc macie czas, żeby się zastanowić. Mianownik. Pytanie.
Tak jest. Kto co? No to wiadomo, jedno biurko. Jak mamy dwa, to mamy biurka. Dopełniacz. No teraz wszyscy razem. Kogo, czego. Nie mam jednego biurka, a jak nie mam dwóch, to nie mam biurek. Celownik. Teraz sami chłopcy. Komu, czemu. Przyglądam się na przykład temu biurku albo tym biurkom. Trudna forma, prawda? Kogo co? Widzę tu, widzę przed sobą biurko. A jakbym miała dwa, powiedziałabym widzę biurka. Narzędnik. Gdybyśmy mieli zwyczaj spacerować z meblami, to powiedzielibyśmy, że idę z kim, z czym? Z biurkiem albo z biurkami. Albo rozmawiam teraz, miejscownik, o kim, o czym. O biurku i o biurkach. No i gdybyśmy przemawiali do niego, nie jest to dobry znak, jak ktoś do biurka przemawia, ale jeśli ktoś ma życzenie, to czemu nie? I powiedzielibyśmy do niego: o wspaniałe biurko, albo do nich, tych dwóch, o wspaniałe biurka. No tak się trochę pobawiliśmy tymi formami, ale mam nadzieję, że za każdym razem coraz bardziej się to utrwala. No i teraz, kochani, przed Wami będzie zadanie bardzo ważne, dlatego że mamy do odmienienia w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej rzeczowniki stół, ławka i drzewo. Jeżeli już odmienicie sobie te rzeczowniki w liczbie pojedynczej i mnogiej w zeszycie, to bardzo proszę, żebyście wykonali ćwiczenia utrwalające. Siódme ze strony 203 i ósme ze strony 203. To są bardzo proste ćwiczenia, dacie sobie na pewno z nimi radę, nie ma najmniejszego problemu, wierzę w Was. No i cały czas utrwalać, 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 dlatego że będziemy musieli sobie z tych rzeczowników, z tej odmiany przez przypadki zrobić kartkówkę. Bardzo proszę też, aby osoby chętne, to już omawiałam na początku, jak podawaliśmy cele i na cobezu, zrobiły sobie razem, można z rodzicami albo z rodzeństwem, ćwiczenie piąte lub ćwiczenie szóste ze strony 203. Jeżeli uda mi się, kochani, dołożyć dla Was na platformie edukacyjnej jakieś zabawne ćwiczenia online, to one pojawią się jutro, ale pojawić się mogą na przykład po południu, bo to nie jest proste, żeby dołożyć materiał. W związku z tym musicie sobie w jakiś tam sposób popatrzeć, poćwiczyć. Piątek nie będę Wam nagrywała nowej lekcji, dlatego że macie na tyle poważny jest ten materiał, jeśli chodzi o rzeczownik, że bardzo bym chciała, abyście sobie utrwalali i ćwiczyli, odmieniali różne wyrazy przez przypadki, różne rzeczowniki.
Jeżeli byście chcieli, żebym sprawdziła Waszą odmianę, to oczywiście można mi to przysłać, tak? W formie na przykład skanu, albo w formie zdjęcia, albo od razu odmieniać sobie pisząc na komputerze i wysłać mi to jako załącznik na pocztę, prawda? Do wiadomości. Zachęcam też, żebyście spotykali się ze mną na Skype'ie. Dzisiaj nikt mnie nie odwiedził. To znaczy nie dzisiaj, bo dzisiaj jak ja nagrywam ten filmik, to już jest wieczór. Wy go będziecie widzieli rano, czyli powiem inaczej. W środę nikt mnie nie odwiedził, a mam całkiem fajny pomysł, bo tak sobie pomyślałam, że może wrócilibyśmy do naszego zwyczaju czytania książki. Co Wy na to? Liczę na to, że odpowiecie. Czy chcielibyście, żebym dołączała jeszcze codziennie 10-minutowy filmik z czytaną książką? Bo trochę nam ta czarownica i te motyle umykają, a szkoda byłoby. Jeżeli chcecie, to bardzo proszę, żebyście się do mnie odezwali albo na Skype'ie, albo w komentarzach, albo w wiadomości. Tymczasem jeszcze raz ćwiczymy odmianę rzeczownika przez przypadki. Wykonujemy ćwiczenia utrwalające w zeszycie. Przypominam, że cele i na co bezu, jeżeli ktoś może, ma ochotę i ma taką możliwość, może po prostu drukować, wycinać i wklejać. Nie musi tego przepisywać. Jeśli ktoś niestety nie ma drukarki, no musi to być w zeszycie, zatem zapisujemy. Zerknijcie w piątek, czy pojawią się jakieś zadania online do wykonania i udanego weekendu Wam życzę. Czekam na informacje na temat naszej wspólnej lektury. Do zobaczenia.